Siema!
Siema!
Mam dzisiaj ważne ogłoszenie.
W tym roku podczas naszej firmowej wigilii ESTA Travel zostawiamy przy naszym stole jedno wolne miejsce.
Może właśnie dla Ciebie.
Tak, to nie żart.
Możesz usiąść z nami, poznać naszą ekipę i usłyszeć historie, których nigdzie indziej nie opowiadamy.
O zgubionych grupach, nieoczekiwanych przygodach i najpiękniejszych zakątkach świata.
A wszystko to w szczytnym celu.
Licytując na aukcji WOŚP, nie tylko pomagasz, ale też zyskujesz niezapomniane wspomnienia.
Brzmi jak świetny plan, prawda?
Licytuj, wygraj i spotkaj się z nami.
Gwarantujemy, że to będzie wyjątkowy wieczór.
Czekamy na Ciebie przy naszym świątecznym stole.
Do zobaczenia!
Siema!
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 Siema.